Dziękuję. Ludzie idą na karnawał. Idą się bawić. Na fashion idą, proszę, tu wampir jakiś idzie. A ja jadę na myjnię. Dużo ludzi obchodzi mnie, mnie, powiem szczerze, takie nie interesują takie rzeczy. O, tu widzicie panienki przebrane ładnie. Tu gościu za misia. <laughs> Ja mam znajomego, takiego pulpeta dosyć, co się przebrał za Supermana raz. To beka była, panie, tu proszę, zagrodzone, już sobie będą jechać. Mam nadzieję, że dużo na myjni nie będzie. Mam nadzieję, że na myjni dużo nie będzie ludzi. NASA. Kto chce, niech się bawi. Mnie takie rzeczy, Haribo, pasuje do niej Haribo, kurwa, taka. <laughs> Jak misiek wygląda to. Pandy zapierdzielają. Cheerleaderki, trochę za grube, no ale niech im będzie. Tu cztery, o, tu cała grupa tak samo ubrana. Bawią się ludzie, bawią, bawią. Jak ich to bawi, to się bawią. A ja jadę na myjnię. Jak przystało na prawdziwego maniaka czystości swojej fury, trzeba o nią zadbać. Wrzucę ten materiał. Powiem szczerze, nie chce mi się nagrywać. Naprawdę, nie chce mi się nagrywać. Męczycie bułę. Ostatnio yy, dopiero odczytałem, jak włączyłem powiadomienia, bo mam wyłączone powiadomienia z YouTube'a, żeby mi nie zawracały dupy. Jak włączyłem, miałem sto ileś tam, kuźwa, mówię, nie, no, no nie odczytałem wszystkich, tak, przeleciałem, popatrzyłem, już za dużo i nie nagrywam, bo nie jeżdżę teraz ciężarówką. Wiele ludzi pisze, żeby nagrywać chociaż z Volvo jakiś filmik, obojętnie, jakieś tematy poruszyć. Tematów oczywiście, wiecie, mi tematów nie brakuje. Z każdej dziedziny, gościu, tutaj się tak nie robi.
Z każdej dziedziny tych tematów od groma. I dzieje się. Ale wiecie, to gadanie na ten temat to jest też, jak to się mówi, krew w piach. <laughs> Bo pogadać se można, a z tego i tak niewiele wynika. Można się podzielić tylko swoimi spostrzeżeniami i swoją opinią na dany temat. Co i tak wielu nie pasuje, ale dobrze wiecie, że ja stosuję się do jednego powiedzenia od wielu, wielu lat. A to powiedzenie brzmi, że wilka nie obchodzi, co myśli o nim stado baranów. I radzę każdemu mieć takie podejście, to jest zdrowe podejście, dlatego że przejmowanie się dzisiaj tym, co myśli ktokolwiek na twój temat, ma taki sens jak pięćdziesiąt lat temu, czyli żaden. Żaden. Żaden, tylko wiecie, dawniej ludzie mówili, kurde, cała wieś, co będą, co jak ja się pokażę ludziom na oczy, co oni o mnie powiedzą? A dzisiaj to ludzie mówią, co na mnie napiszą na Facebooku. A w oczy wam dzisiaj nikt tego nie powie, taka jest prawda. I kiedyś ludzie mówili za twoimi plecami, a dzisiaj ludzie poprzez swoją anonimowość i tak dalej czują się bohaterami gdzieś tam na Facebookach. Wielu sobie dobiera, dlatego ja mam grubą skórę, że tak powiem, bo nie wiem, czy ja wspominałem, pewnie wspominałem niejednokrotnie, jak kiedyś prowadziłem kanał sim racingowy, który miał tam coś koło dziesięć tysięcy subskrypcji i pomimo tego, że w symulacji rajdowej Dirt Rally, nie Dirt Rally dwa zero, bo to już nie jest symulacja, tylko Dirt Rally, miałem naprawdę w każdym rajdzie, na niemal wszystkich O S-ach swojego czasu rekordy świata i jak nie miałem rekordu świata, to byłem w czołówce. Także do tej pory w Dirt Rally jeżdżę. Może wam wrzucę jakiś tam fragment, bo też wielu pisało. Jakiś tam fragment przejazdu. Natomiast nie ma co tutaj, tak jak mówię, się zastanawiać nad tym, co inni o tobie myślą, bo nikt za ciebie życia, stary, nie przeżyje. Jak ci braknie, kurde, kasy na paliwo, jak ci braknie do gara coś wrzucić, to nikt z nich nie przyjdzie i ci nie da do gara i ci nie naleje do baku. Także nie przejmuj się tym, co ktokolwiek gdziekolwiek mówi na twój temat. Nie gadają. Skoro gadają, to znaczy, że ich dupa boli. I taka jest prawda.
Także to tak pokrótce. Jaki film zawita na mój kanał, to na pewno o tym samochodzie, dlatego że jeżdżę nim już ponad dwa lata. Minęło już dwa lata, jak kupiłem ten samochód. I powiem o wszystkim, co robiłem w tym samochodzie, co się zmieniło w tym samochodzie, jaki był tego koszt, czy drugi raz bym kupił ten samochód, czy bym go nie kupił, czy bym się zdecydował na coś innego, czy nie. Także pod tym względem to powstanie właśnie taki film. Być może już w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Witam ponownie kolejnego dnia. Widzicie, jak to jest u mnie z tym zabieraniem się za nagrywanie. Tak strasznie mi się chce, tak normalnie palę się do tego. I tak schodzi, kurde, w sobotę zacząłem, a mamy już poniedziałek. No i cóż, wykorzystując okazję, że jadę samochodem, akurat zabrałem ze sobą GoPro, dogram. Tamten materiał zacząłem tak, jakie ja mam podejście, bez kierunkowskazu, bez niczego, kurwa, jak jeżdżą, ej, placki. Także zacząłem tak, jak, jakie jest moje podejście do życia, dlatego że zwłaszcza na polskim YouTubie, TikToku naprawdę ludzie to są takie głąby kapuściane w zdecydowanej większości, że się w głowie nie mieści. Zawiść tak przez większość przemawia, mają taki ból dupy, że się w głowie nie mieści. O czym ja mówię? Wiecie, mnie już lata na YouTubie, gdzie jeszcze Sim Racing nagrywałem, nauczyły jednego, że w zbędną, długą dyskusję się nie zdaje. Najwyżej komuś, kogoś troszkę podpuszczę, niech się uruchomi ban i do widzenia. Także tak to wyglądało na kanale, bo nie chciałem się użerać z ludźmi, którzy mają straszny ból dupy, że tak powiem. I teraz wam powiem, o czym ja teraz mówię i do czego ja piję. Jest gość na TikToku, Polak, który mieszka w Monachium, pracuje na własną rękę, jest malarzem. No i on tam mówi, jak to w jego przypadku wygląda.
A mianowicie ktoś wynajmuje dwa pokoje, kuchnię, łazienkę i jeździ samochodem B M W M sześć. Nie zwykłe X sześć, tylko M sześć. No i to się ma, i to się ma w taki sposób, że tędy sobie pojadę. Mógłbym tam tędy, ale tam może być przykorkowane. A, tu może zobaczycie troszkę panoramy Frankfurtu. Nowy wieżowiec się stawia, bardzo wysoki. Ten razem z masztem najwyższy ma trzysta metrów. Tam jest Helaba, tak z tyłu za tym co budują. Helaba dwieście metrów, taras widokowy, nie pamiętam już, dziesięć czy piętnaście euro kosztuje bilet. Można sobie wejść, wjechać windą i dwieście metrów popatrzeć. Polecam, bo piękne widoki. Jak znajdę jakieś zdjęcie, to wam wrzucę z tego wieżowca. A wracając do tematu, i tam mu ktoś napisał: o, wielki biznesmen, a mieszka w kawalerce i jeździ piętnastoletnim B M W. Co komu do tego, kto w czym mieszka i jakim autem jeździ. Rowan Atkinson, tak kurwa, tak, na czerwonym. Inteligencja. Rowan Atkinson, a więc Jaś Fasola przysłowiowy, swojego czasu mieszkał w kawalerce, pomimo tego, że zarabiał grube pieniądze i jeździł autobusem. Także to, kto jak żyje, nikogo nie powinno interesować. Poza tym gość nie mówił, że jest jakimś biznesmenem, tylko pokazuje, jak jeździ na robotę, jak robi i tak dalej. Maluje. Kolejna sprawa. Jak ktoś myśli, że w Monachium można tak o sobie <laughs> kupić mieszkanie, to wam powiem tylko tyle, że ja mieszkam dziesięć kilometrów od Frankfurtu. dziesięć. I uwaga, za połóweczkę domu, a więc taki bliźniak mały, który ma tam z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych, trzeba zapłacić sześćset tysięcy euro. sześćset tysięcy euro. To nie są, <laughs> to nie są jakieś małe pieniądze. Teraz sobie e, pomyślcie, że wynajem mieszkania kosztuje powiedzmy dziewięćset do tysiąca stu euro. I teraz przenieście się do Monachium, gdzie za wynajem takiej kawalerki czy dwóch pokoi trzeba zapłacić z tysiąc pięćset do tysiąc osiemset. Także to nie jest takie, jak się ludziom niektórym wydaje.
No ale ból dupy jest, bo gość jeździ B M W M, ich nawet by nie było stać na to, żeby utrzymać to auto, jakby za darmo dostali, bo by im przyszło wymienić klocki, tarcze i, i by płakali. A już nie mówię nawet o opłatach w Niemczech za samochód, ee, bo opłaty tutaj za jeden cztery czy jeden sześć to kurde nie są opłaty takie jak na przykład za moje trzy dwa i ja płacę zdecydowanie więcej. Powiem wam tak, yy, mój kolega chyba za polówkę, taką co dojeżdża do roboty, płaci, nie wiem, siedemdziesiąt euro chyba podatku, ja płacę dwieście dwadzieścia. Macie trzy razy tyle. Teraz ubezpieczenie. Ja mam autokasko, ja za swoje auto płacę siedemset pięćdziesiąt na rok. Plus podatek macie tysiąc euro. Do tego dochodzi A D A C. <laughs> Także naprawdę samych opłat za samochód to jest tysiąc dwieście. Trzeba olej wymienić przynajmniej dwa razy w roku. I inne rzeczy, no nie ma o czym mówić. Ludzie nie mają pojęcia, a się wypowiadają. Poza tym nie każdy lubi lub chce kupować nowsze auto. Zdecydowanie nie. Ja za swoje mogłem, nie wiem, kupić dwa tysiące szesnaście jakiegoś Peugeota, Citroena czy Passata. Nie chcę tego gówna. No i nie ma nawet o czym mówić. Także niech to pozostanie każdego indywidualną sprawą. Jak ktoś chce jeździć nowszym samochodem, niech sobie kupi. Jego sprawa, jego pieniążki. I takie pisanie, o kurwa, kupił stare M sześć, ja to bym za to kupił nowe takie czy takie. Kup sobie, kurwa, i jeździ, człeniu, nikt ci nie mówi, co ty masz robić. Dlatego ludzie, jeśli jest wśród was też taki Janusz, nie bądź Januszem i nie układaj nikomu życia, bo ty za niego nie żyjesz, ty za niego nie płacisz. Każdy decyduje o swoim życiu i o tym, na co wydaje swoje zarobione pieniądze. Także to jest moje zdanie w tym temacie, a teraz temat taki, że Unia Europejska chce wprowadzić, w zasadzie to będzie wprowadzone, tylko nie wiadomo kiedy, bo to już jest napisane, tylko chodzi o dogranie tego, żeby się ze wszystkimi krajami dogadać, aby to wprowadzić. A mianowicie chodzi o to, żeby wprowadzić przepis, który będzie obowiązywał w całej Unii Europejskiej i dotyczył zabierania prawa jazdy. A mianowicie, jeśli stracisz prawo jazdy w Niemczech, czyli będziesz, przyjedziesz sobie do Niemiec, przegniesz pałę i zabiorą ci tu prawo jazdy, dostaniesz zakaz jazdy po Niemczech, automatycznie ten zakaz jazdy przeniesie się na całą Unię Europejską. Nie będzie tak jak do tej pory, że na przykład kierowca, dostając mandat w Niemczech, czy zabrane miał prawo jazdy w Niemczech, mógł sobie przyjechać do Polski i w Polsce jeździć. Nie będzie. Dlatego uderzy to najbardziej w kierowców zawodowych i też w kierowców samochodów osobowych, którzy lubią sobie hasać po całej Europie, którzy na przykład mają pieniądze i mają wywalone, że w Polsce dostaną dwa i pół tysiąca mandatu czy pięć tysięcy, powie pierdolę, złapią mnie, to mnie złapią, zapłacę, co mi zrobią? No zrobią, bo teraz jak zabiorą prawo jazdy w Polsce, to prześlą to tam, gdzie mieszka, że na przykład ja mieszkam w Niemczech, prześlą to do Niemiec i Niemcy powiedzą, panie Pamuła, pan już nie ma prawa jazdy, pan nie może jeździć. No i lipa. No i to dotyczy właśnie w zdecydowanej większości kierowców zawodowych, dlatego że już nie jeden kierowca zawodowy tracił prawo jazdy gdzieś w Niemczech, we Francji, we Włoszech i tak dalej. No ale wracał sobie do Polski i w Polsce wszedł sobie na krajówkę, mógł jeździć. Teraz już tego nie będzie. Teraz już tego nie będzie. Jak stracicie prawo jazdy, to adios, koniec. Tracicie je w całej Unii Europejskiej. Nie wiem, kiedy to wejdzie, ale jest to na bank, że wejdzie. W zasadzie tyle, co chciałem powiedzieć. Na koniec jeszcze wrzucę z sim racingu przejazd Dirt Rally, bo już kilka osób niejednokrotnie wspominało mi o tym, no to na TikToka tam wrzucam co jakiś czas, jak ktoś chce, niech wejdzie. Nazwa taka sama jak nazwa taka sama jak yy, tutaj. Także
Four, three, two, one, go. Left four, crest. And left five, four, over crest, right six. Eight, eighty, left six, right two, tight, right, long, left five, into right six, into left four, three, eighty. Crest, into left five, over crest, right one. Into right three. Caution left five, turn square, don't cut. And right six, left six, past junction, left six. Into left four crest and turn right three. Into left three. Into right five, into left five, into right two, into into left five, right six, into caution left five over crest, eighty past junction, turn square right. Into into left three, past junction, into right five long, Cut. And caution left four long over crest into turn hairpin right. Into left four, continues for one hundred, don't cut. one hundred through dip, keep left over crest. Left six, forty, left three. Right six, six, left six past junction. forty, keep left over jump, one thirty. Caution, keep right over jump, past junction braking. Left six into open hairpin right. Left six, over crest, eighty. Left four tight, don't cut. Into right six long, eighty. Caution, right five long, turn hairpin left, eighty, eighty. Keep left over crest, keep mid over crest, eighty, eighty. Right five long, past junction, one hundred, one lay by, lay by. Right six long, past junction. Caution slowing, eighty over crest, right five through gate, water splash. Caution keep mid over jump, one hundred down, braking, turn acute right. Into left one long, opens two long. sixty, caution right four over big jump. And right six over big jump, forty down. Right three water splash, right two two through gate, opens past junction. sixty past junction. Left five over crest, into right six long, sixty to finish, to finish.